Przechodzimy do kolejnego punktu. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia wynagrodzenia prezydenta miasta Kędzierzyn-Koźle. Tą uchwałę opiniowały dwie komisje, Komisja Prawno-Administracyjna i Komisja Finansowo-Gospodarcza. Proszę bardzo pana przewodniczącego Komisji Finansowo-Gospodarczej o przedstawienie wniosku.
Komisja Finansowo-Gospodarcza zaopiniowała wniosek pozytywnie, 4 głosami za, 1 przeciw, 4 wstrzymującymi się. Wpłynął też, złożyliśmy też wniosek do przedłożonego projektu uchwały, aby usunąć wadę prawną wynikającą z tego, że prezydent przekroczył siedmiokrotność kwoty bazowej.
Proszę do mikrofonu, panie radny.
Na komisji padł wniosek o usunięcie wady prawnej w przedłożonym projekcie uchwały. Pan radca prawny szeroko to uzasadnił, gdyż w miesiącu bodajże kwietniu prezydent by po uzyskaniu dodatkowego procenta dodatku za wieloletnią pracę przekroczyłby siedmiokrotność kwoty bazowej i wtedy by kwota wynagrodzenia zaproponowana tą uchwałą przekraczała tą siedmiokrotność i byłaby wadliwa ta uchwała. Padł wniosek, żeby zmienić tą uchwałę w punkcie, w której jest wskazany dodatek specjalny. Pierwotnie był wskazany w wysokości 39%. Komisja zaproponowała zmianę na 38%. I w ten sposób wynagrodzenie prezydenta od miesiąca kwietnia będzie się nadal mieścić w widełkach przewidzianych odpowiednimi przepisami.
Dziękuję bardzo. I cała uchwała, rozumiem.
Cała uchwała została zaopiniowana pozytywnie.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan przewodniczący Tadeusz Urbańczyk, Komisja Prawno-Administracyjna.
Komisja Prawno-Administracyjna przyjęła wniosek jednogłośnie za przyjęciem uchwały.
Ale rozumiem, że też był wniosek z tego, co widzę, tak? Na Komisji Prawno-Administracyjnej. Czyli uchwała przyjęta pozytywnie wraz z tym wnioskiem zmniejszającym o 1%. Dziękuję bardzo. W takim razie przechodzimy do dyskusji. Proszę o zgłaszanie się do odpowiedzi. Nie widzę, w takim razie ja zamienię dwa słowa.
Stój. Piątka.
Proszę bardzo, pan radny Sadłowski.
Chciałbym tylko powiedzieć tyle, że w dobie kryzysu, oszczędności, cięcia kosztów, okrojenia budżetu uważam, że to jest zła decyzja i nie czas i miejsce na podwyżki, tylko trzeba się wykazać i dopiero wtedy możemy wpłynąć i docenimy prezydenta wcześniej czy później za dobrą robotę na pewno. Dziękuję. To jest moje stanowisko.
Dziękuję bardzo. Tak, ja jeszcze dwa słowa zamienię do tej uchwały, ponieważ jestem jakby wnioskodawcą. W zasadzie no, wszystko to, co miałem do powiedzenia, jeśli chodzi o argumentację, która jakby przyświeca złożeniu takiego projektu uchwały, jest zapisane w uzasadnieniu. Faktycznie mieliśmy do czynienia w zeszłej kadencji z głosowaniem nad wynagrodzeniem prezydenta i tam wtedy ja składałem wniosek, który Rada przyjęła i dotyczył ten wniosek obniżenia uposażenia ówcześnie urzędującego prezydenta. I tak jak napisałem w uzasadnieniu, radni głosując wtedy ten wniosek, przegłosowując tą obniżkę wynagrodzenia, argumentowali to tym, że no źle ta grupa radnych, która głosowała za tym wnioskiem, źle oceniała pracę prezydenta. Jeśli chodzi o właśnie o ten aspekt, to wydaje mi się, że obecny prezydent nie powinien ponosić konsekwencji związanych właśnie wtedy z zaistniałą sytuacją w Radzie. Dlatego pozwoliłem sobie również jakby po dyskusji z szefami klubów radnych, ponieważ no, była taka dyskusja na ten temat, zgłosić jako przewodniczący Rady właśnie ten projekt. No, chciałem powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że na dzisiejszej sesji zostanie złożony wniosek o moje odwołanie. Natomiast nie ma to oczywiście żadnego wpływu na to, jak będę głosował nad tą uchwałą, ponieważ niezależnie od tego, czy radny Kopeć będzie przewodniczącym, czy nie będzie przewodniczącym, uzasadnienie, które jest we wniosku do tej uchwały, cały czas pozostaje aktualne. Dlatego dziwię się, niepotrzebnie wydaje mi się wnioskodawcy czekają z zgłoszeniem wniosku o moje odwołanie do momentu przegłosowania tej uchwały. Ona zostanie poparta przez Platformę. Wydaje mi się, że nie ma tutaj obaw. Uzasadnienie, tak jak powiedziałem, pozostaje aktualne bez względu na to, czy radny Kopeć jest przewodniczącym, czy nie. Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś Nie widzę. W takim razie przechodzimy do głosowania nad tą uchwałą. Najpierw będziemy głosować wnioski komisji, tak żeby formalnie stało się zadość. Kto z Państwa, one są takie same, więc proponuję przegłosować je łącznie. Kto z Państwa jest za tym, aby pozytywnie przegłosować, przyjąć wniosek komisji dotyczący obniżenia w paragrafie pierwszym, punkt pierwszy, podpunkt trzeci stawki dodatku specjalnego pana prezydenta z 39 do 38%. Panie mecenasie, proszę bardzo.
Dziękuję, panie przewodniczący. No, przed głosowaniem chciałem bardzo wyraźnie powiedzieć, że ewentualne przyjęcie dyskutowanej uchwały bez wcześniejszego przyjęcia tego wniosku uczyni tę uchwałę niezgodną z prawem.
Rozumiem.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa jest za przyjęciem wniosku obu komisji? Proszę o podniesienie ręki do góry.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14.
Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw?
Nie ma.
Kto się wstrzymał?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Dziękuję bardzo. W takim razie wniosek został przyjęty. Głosujemy teraz uchwałę wraz z wnioskiem. Kto z Państwa radnych jest za pozytywnym zaopiniowaniem uchwały? Proszę o podniesienie ręki do góry.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14 za.
Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw?
Jedna osoba.
Dziękuję bardzo. Kto się wstrzymał?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dziękuję bardzo. W takim razie uchwała została przyjęta.